Oeo! Oeo! Pacierz lepiej zmów, grzechów nie ma już, chyba że to jest seks przedmałżeński, albo ci kolorowi. Znów mnie wkurwia Najjjka, oeo, cała naprzód, oeo, no i nawróć się dziś, albo pójdziesz do piekła, oeo, więc już zwiewaj, oeo, nie masz dzielić się z kim, bo opłatek nie dla ciebie jest. Amen! Najjjka! Witajcie na jestem Mati. Dziś specjalnie dla OG tego kanału, dla wszystkich stęsknionych za komentary wśród newsów i dla wszystkich tych, którzy komentary jeszcze kochają, wyjaśnię Najjjka. I na początku, jako że film najprawdopodobniej będzie długi, przypomnę tylko, że jeśli ci się on spodoba, to zostaw suba, ponieważ dzięki takim widzom jak ty, ja oraz kanał możemy się rozwijać. Z góry dzięki. Kim jest Najjjka? Zapytasz szczęśliwy, jeszcze nieświadomy widzu. Otóż masz jeszcze szansę. Serio? Możesz jeszcze wyłączyć ten film. Wyjść z pokoju, ja się nie obrażę. Jeszcze nic nie jest stracone, okej? Gdy pierwszy raz zetknąłem się z Najjjką, miałem jeszcze włosy. Okej, ostrzegałem, trzymaj więc swoje włosy i słuchaj przedstawienia postaci, żeby nie powiedzieć bohatera. Najjjka to typowy katol. Specjalnie zaznaczę to od razu z trzech powodów. Pierwszy to, że istnieje ogromna różnica między katolikami a katolami. Drugie, Najjjka wraz ze swoją mamą wyszydzają osoby z Ukrainy, które musiały opuścić własny dom, społeczność LGBT, kobiety popierające aborcję, a także wszystkich tych, którzy zdecydowali się na seks przedmałżeński. I po trzecie, od samego początku tego filmu chcę, żebyście wiedzieli, z czym mamy do czynienia, bo już nawet nie z kim, tylko z czym. Jakiś czas temu wypuściła ona trzy filmy, które spokojnie można podzielić na trzy rozdziały tego filmu, więc przygotuj sobie jedzenie, przygotuj sobie pićko i przechodzimy do seansu. Jakoś pod koniec marca tego roku Najjjka na swojego TikToka zaczęła wrzucać filmy, które wskazywały na to, że albo zmieniła orientację, albo w końcu przyznała się otwarcie do tej swojej prawdziwej.
Jak powiedziałam o tym mojej mamie, że podobają mi się dziewczyny.
No, jako stary wyjadacz już komentarzy wiedziałem, że coś tu śmierdzi, a w tym przypadku ktoś tu śmierdzi, więc spokojnie czekałem na rozwój wydarzeń. No i się kurczę doczekałem.
Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie z tej strony Najjjka i dzisiaj taki filmik, którego w zasadzie nie planowałam robić w tym momencie ani nic. To jest taki całkowity spontan. Mianowicie dzisiaj porozmawiamy sobie w pewien sposób o mojej orientacji.
Czy wy też czasem po prostu patrzycie na kogoś i macie ochotę zacisnąć własną pięść i cisnąć nią we własną głowę, żeby bolało bardziej niż to, co właśnie oglądacie? Ej, wyjdźcie z mojej głowy!
Po necie teraz lata wiadomość, że ja kręcę z jakąś dziewczyną. No. Dobra kochani, rozpoczynając właśnie cały ten filmik, pragnę przypomnieć, że można wspierać mój kanał.
<laughs> Sorry, mam alergię na fałszywych ludzi.
Zrobiłam filmik, w którym kobieta śpiewa, że chciałaby pocałować inną kobietę.
Kurde, i ludzie pomyśleli, że chodzi w tych TikTokach o ciebie? Jak? Przecież z twoich filmów nic na to nie wskazuje. Nie, sorry, nie będę bawił się w twoją gierkę.
Chodzi mi o reakcję ludzi, że okej, TikTok jak posłał to dalej, ja to rozumiem, bo poszło to tam w virala. Natomiast chcę tutaj porozmawiać o tym, że dobrze wiecie, jak ja byłam pewnie
Nie, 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 Najko. Hejt jest nieuzasadniony. Niechęć w twoją stronę jest nie tylko zrozumiała, ale jak najbardziej uzasadniona. Poza tym, że wywyższasz się nad innymi katolikami, ponieważ jak ktoś zbliży się ze swoim partnerem, to jest gorszy, bo w twoim rozumowaniu za bycie dziewicą pójdziesz do nieba. Wszystko, co powiedziałem, to dosłowne słowa Najki. To dodatkowo przypominam tobie oraz innym tu zgromadzonym o filmie, w którym Najjjka przez bite 10 minut opowiada, że ludzie z depresją to grzesznicy, ponieważ mają depresję. Także jeszcze raz, niechęć, a nie hejt i to w pełni uzasadniona.
jak ja byłam nielubiana przez ludzi, jak ludzie myśleli, że ja cały czas tą religijność pokazuję na pokaz i tylko po to, żeby były wyświetlenia.
Szczerze, to nawet ludzie nie myśleli, że robisz to na pokaz. Ludzie mieli szczerą nadzieję, że robisz to na pokaz. Że te wszystkie głupoty mówisz dla wyświetleń.
I teraz patrzcie, jak była ta cała religia, to ludzie mnie strasznie gnoili. I teraz, gdy ja powiedziałam publicznie właśnie o tym, że jestem właśnie takiej, a nie innej orientacji,
Zaraz, zaraz, to ludzie sobie sami to wymyślili, czy ona się przyznała do... Ja wiem, już się zaczynam czepiać. To mam do czego.
ludzie tak to podłapali, że zaczęli mi pisać wiadomości. Wiadomości w stylu: cześć, nie spodziewałem się, wiem, że rok temu ci pisałem kiepskie wiadomości. Teraz nagle, gdy powiedziałam o swojej orientacji, to nagle ludzie zaczęli pisać rzeczy w stylu: no ja cię przepraszam,
I Najjjka serio myśli, że ktoś w to uwierzy? Taką samą rzecz mówił kiedyś Kamil z Psycho Couple, że kiedyś to ludzie ich nie lubili i hejtowali, a później po roku, jak zaczęli ich oglądać, to pisali im, że oni są fajni, że ich przepraszają, że się bardzo milili. Screenów z jednej, jak i z drugiej strony oczywiście się nie doczekaliśmy, ale czemu mielibyśmy im nie wierzyć? Poza tym nie wierzyć wierzącej Najce to błąd logiczny.
wiem, że mamy się wszyscy akceptować, wiem, że jest ci ciężko i co lepsze, ludzie mi piszą, ale to masowo dostaję takie wiadomości, ja nawet nie będę tutaj screenów pokazywać.
Nie no, nie kłopocz się, wszyscy zgromadzeni ci wierzą. Tymczasem wszyscy zgromadzeni.
Bardzo mnie to jakby przeraża, jakby ten moment, w którym ludzie 2 lata temu, rok temu, pół roku temu wyzywali mnie za moją wiarę,
Najjjka, nikt nie wyzywał cię za wiarę. Wyzywali cię za homofobię, fobię, toksyczność i wygadywanie głupot. Wiara nie miała tu żadnego znaczenia.
a teraz, gdy nagle powiedziałam o swojej orientacji, to nagle ludzie mi piszą przeprosiny.
Przepraszam cię, Najjjka. Przepraszam za to, że tak długo zwlekałem z zrobieniem filmu na twój temat. Ale spokojnie wynagrodzę ci to długością tego filmu.
I ja tutaj troszkę się pogubiłam w tym wszystkim. Czuję się teraz zakłopotana, chciałabym z kimś tak jakby prywatnie o tym pogadać, a nie mam w zasadzie z kimś.
Jestem coraz bliżej znokautowania się własną pięścią.
Chodzi o to, że Ja się czuję zasadniczo bardzo dziwnie, że tak jakby wiecie, o co mi chodzi.
Pewnie, zasadniczo chodzi ci o to, że jakby, no wiecie, po prostu z pewną Julką to mogłobyś gadać dnie i noce.
Tak to mnie ludzie nie znosili i tak dalej. Mówili, że jestem okropna, że mam się przymknąć i tak dalej. A teraz, gdy powiedziałam o tym, to ludzie mi piszą, że ja mam się trzymać.
Okej, to może jako ten członek pierwszej grupy nie znoszę cię, jesteś okropna i bardzo czekam, aż się w końcu przymkniesz.
Ludzie mi pisali, no ty pewnie żartujesz, no ty pewnie sobie robisz jakiś test, pewnie robisz to dla zasięgów i tak dalej. Matko jedyna, dla zasięgów to ja bym mogła takie przeróżne rzeczy mówić w internecie, których nie mówię, od których się powstrzymuję. A tutaj ludzie będą mi mówić, że ja robię ze swojej orientacji jakiś taki wow i dla zasięgów, bo przecież to jest klikalne, że... No bo ja po prostu jakim cudem Najjjka po prostu może być innej orientacji.
Czasem bywam głupi, czasem jestem bardzo naiwny, ale nienawidzę, jak ktoś kłamie. Nienawidzę, jak ktoś robi coś z rzeczy dla kogoś ważnej, coś tylko dla wyświetleń, coś tylko dla jakiejś tam aferki, bo tak, bo ma od tak taki kaprys. Tym bardziej denerwuje mnie działanie Najjjki, która nieustannie podkreśla, że ona kieruje się Słowem Bożym, który przecież nigdy nie wspominał o tym, żeby miłować swego bliźniego, prawda? Ja zresztą nieważne, ja jestem ateistą, więc na pewno coś mi się pomieszało.
Ludzie myślą, że ja kiedykolwiek jakby mówiłam coś złego właśnie o osobach właśnie no innej orientacji, podczas gdy nie ma żadnego dowodu na to, bo ja nigdy nie mówiłam źle o osobach LGBT.
Tak kłamca?
Też jakby często właśnie wojną chce nam coś uświadomić, chce nas oczyścić. W takim razie czemu nagle ludzie nie zwracali się do Boga, gdy były całe te strajki kobiet, te marsze, wiecie, kolorowości? Dlaczego ludzie na to wszystko pozwalali? Do 1993 roku na Litwie takie czyny i takie zachowania były karane. Niezbyt fajnie, teraz jest o dziwo lepiej i to jest w ogóle dla mnie bardzo zły znak. Z takich związków nie będzie dzieciątka. To już sam fakt na to wskazuje, że coś jest nie tak, że coś nawet nie jest zgodnego z naturą i z wolą Pana Boga.
Dlatego też brzydźcie się wszelkim kłamstwem. Niech każdy z was mówi prawdę swemu bliźniemu, bo przecież wszyscy razem jesteśmy członkami tego samego ciała. Nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Nie okłamujcie siebie nawzajem, skoro zewlekliście z siebie starego człowieka wraz z uczynkami jego, a przyoblekli nowego, który się odnawia ustawicznie ku poznaniu na obraz tego, który go stworzył. Ohydą dla Pana są wargi kłamliwe, lecz ci, którzy mówią prawdę, podobają mu się. Oszust nie zamieszka w domu moim, kłamca nie ostoi się w oczach moich. Na zewnątrz są psy i czarownicy, i wszetecznicy, i zabójcy, i bałwochwalcy, i wszyscy, którzy miłują kłamstwo i czynią je. To mówi, znam go, a przykazań jego nie zachowuje, kłamcą jest i prawdy w nim nie ma. Jeśli jednak gorzką zazdrość i kłótliwość macie w sercach swoich, to przynajmniej nie przechwalajcie się i nie kłamcie wbrew prawdzie. Jeśli wyznajemy grzechy swoje, wierny jest Bóg i sprawiedliwy i odpuści nam grzechy i oczyści nas od wszelkich nieprawości. Coś jeszcze masz do dodania, katoliczko?
Jak powstaną znowu jakieś szoty, to po prostu ja nie wytrzymam, a możliwość taka właśnie istnieje.
Nie ma takich shotów. Wszystkie kompromitujące filmy znajdziecie na kanale Najjjka.
Nie ma tam absolutnie żadnych cięć, nie ma słów wyciętych z kontekstu, tylko wystarczy, że włączycie jakikolwiek film i Najjjka kompromituje się na każdym z nich. Dosłownie następnego dnia Najjjka wstawiła film pod tytułem Orientacja Najjjki. Ciekawe, co tam powie. Ciekawe, czego może dotyczyć.
Dzisiaj porozmawiam sobie o tym, co ostatnimi czasy w internecie się wyrabiało na mój temat, że dołączyłam tam do pewnej społeczności z pewną orientacją. Przynajmniej tak internet twierdził, nie osobiście ja.
Moi drodzy, to ja może zapytam was, czy ja jestem głupi, czy jakoś słabo słucham, ale wydaje mi się, że w poprzednim filmie, który przed chwilką oglądaliśmy, Najjjka sama przyznała się do zmiany orientacji.
Teraz nagle, gdy powiedziałam o swojej orientacji, że dołączyłam tam do pewnej społeczności z pewną orientacją. Przynajmniej tak internet twierdził, nie osobiście ja. Teraz nagle, gdy powiedziałam o swojej orientacji z pewną orientacją. Przynajmniej tak internet twierdził, nie osobiście ja. Gdy powiedziałam o swojej orientacji, tak internet twierdził, nie osobiście ja. Gdy powiedziałam o swojej orientacji,
Nie wiem, napiszcie mi, bo jeśli nie jestem głupi, to na pewno już powoli głupieję.
ja tak dosyć podświadomie zapomniałam o tym, że to jest piosenka, no, tej sześciokolorowej społeczności.
Pozdrawiam wszystkie osoby LGBT, wiem, że może to być wszystko ciężkie do oglądania, ale spokojnie, jestem z wami, razem damy radę.
Czy ty wiesz, o czym jest ta piosenka? I ja owszem, ja wiedziałam, o czym jest ta piosenka. Ja wzięłam i powiedziałam, że tak, że ja wiem, o co chodzi i dałam tę flagę, nie? Na co ludzie pomyśleli, że to serio ja tak myślę i że serio jestem, no, kolorowa, tak to nazwijmy.
Zastanawia mnie jedno, skoro mnie jej zachowania potwornie wkurza, to jak czują się, hehe, no nazwijmy to osoby kolorowe. Napiszcie w komentarzu, jak się czujecie.
Ja to później tam delikatnie podkręciłam, dlatego że chciałam zrobić taki mini eksperyment i test hipokryzji właśnie ludzi.
Eksperyment społeczny. Witam w 2014 roku, gdzie wszyscy spierdoleni ludzie swoje krzywe akcje tłumaczą eksperymentem. A jeśli faktycznie był to eksperyment, proszę o wszystkie dane. W jaki sposób został przeprowadzony pomiar, na jakiej grupie odbył się ów eksperyment, czy osoby biorące w nim udział wyraziły zgodę. Spokojnie, jestem cierpliwy, mam czas, przecież nigdzie mi się nie spieszy.
Ludzie mówią, że wyznanie właśnie swojej orientacji jest bardzo, bardzo trudne.
W przeciwieństwie do bzdur, które wygadujesz. Mam szczerą nadzieję, że materiały, które nagrywa Najjjka w bardzo, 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 bardzo mocno małym stopniu trafiają do młodych ludzi, ponieważ jeśli jakiś jeden najmniejszy procent uwierzy w to, co mówi Najjjka i pomyśli sobie, ma ona rację, to jesteśmy k***a zgubieni.
Ja nie jestem Grażyną Żarko, że mi za to płacą. Ja to zrobiłam dla swojej własnej satysfakcji.
Szkoda. O STR kiedyś mówił, nadzieję matką głupich, więc chyba nigdy nie zmądrzeje. Ale gdzieś w środku mam bardzo cichutką i bardzo wypaloną i zmęczoną nadzieję, że to wszystko, co teraz oglądamy, to jest wyreżyserowane, że za tym wszystkim stoi cały sztab ludzi i że to jest stworzona postać.
Szacun dla mnie, że ja tak przez ostatnie 2 lata obrazowałam siebie, obrazowałam właśnie tę wiarę, te moje poglądy, że normalnie niektórzy ludzie po prostu w to nie uwierzyli. Także Gratki Najjjka. <laughs>
Pycha chodzi przed upadkiem, a wyniosłość ducha przed ruiną. Pycha przychodzi do człowieka po upadku, lecz pokorny duchem dostępuje czci. Podobnie młodsi bądźcie ulegli starszym. Wszyscy zaś przyobleczcie się w szatę pokory względem siebie, gdyż Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. Ukorzcie się więc pod mocną ręką Bożą, aby was wywyższył czasu swego. Powiadam wam, ten poszedł usprawiedliwiony do swego domu, tamten zaś nie, bo każdy, kto siebie wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. A tak kto mniema, że stoi, niech baczy, aby nie upadł. Skoro taki katolik jak ty nie zna najcięższego z 7 grzechów głównych, to może taki ateista jak ja musi ci o nim przypomnieć. Słuchając Najjjki i patologii, którą uskutecznia wraz ze swoją mamą,
Powiedz mu, że ode mnie dostanie w mordę.
Łukasz, nie mów, że tak to nie jest. <laughs> Widzisz, moja mama by przekazała, żebyś dostał w mordę.
Bo katolicy to nie są ludzie, którzy będą spokojnie siedzieć. Jeżeli się obrażą kogoś i obrażą się Pana Boga, mogę podejść, uderzyć go dłonią w pysk.
może wyjazd do większego miasta, może poznanie jakichś innych ludzi, może wyjazd ogólnie do innego kraju, może obejrzeć jakiś film, jakieś dokumenty, może jakiś serial obejrzeć. <laughs> Hej Mati, co ty robisz? Szukam jakiegokolwiek pomysłu, żeby Najjjka otworzyła ten zakuty łeb. Wiecie, dlaczego wytatuowałem sobie motyla na klacie? Z trzech powodów. Pierwszy to, że nawiązuje on do mojego ulubionego aktora, Steve'a McQueena, który taki sam miał w filmie Motylek. Drugi to nawiązanie do Harry'ego Stylesa, który również ma podobny na swoim ciele. Czemu motyl i Harry Styles? Jakiś rok temu ktoś na Instagramie zapytał mnie, czy słucham One Direction. Odpowiedziałem, że nie przepadałem kiedyś za nimi, a teraz piosenki Harry'ego w sumie znam na pamięć. Ktoś dopytał mnie, dlaczego za nim nie przepadałem i wiecie co? Nie odpowiedziałem na to pytanie, ponieważ było mi głupio i wstyd. Z miejsca, z którego się wywodzę, tak z małego miasteczka, osoby takie jak Harry Styles, czy cały One Direction, czy Justin Bieber określane były wyzwiskiem na P. I większość chłopaków ich tak nazywała i ja również byłem takim chłopakiem. Później wyjechałem do Gdańska, w którym mieszkam już czwarty rok i moje spojrzenie na ludzi oraz światopogląd zmienił się o 180 stopni. Z chłopaka, który wyzywa One Direction słowem na P, zmieniłem się w chłopaka, który nie tylko słucha Harry'ego Stylesa, nie tylko ogląda jakieś z nim wywiady, nie tylko zna jego piosenki na pamięć, ale również zrobił sobie tatuaż nim inspirowany, który teraz równie dobrze może zostać również zazwany słowem na P. A jaki jest trzeci powód tego motyla? Tatuaż motyla oznacza metamorfozę, jakąś wielką przemianę i patrząc na mnie obecnego i na siebie sprzed kilku lat, lepszego tatuażu wymyślić sobie nie mogłem. No nic, skoro oderwałem was chociaż od myśli o Najce, to teraz niestety ja wiem, no musimy do niej, ja wiem, musimy do niej wrócić.
Ja po prostu, ja już jestem wyrobiona, już jestem gotowym kamieniem.
Nic, tylko takim rzucić. Ej, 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 spokojnie, przecież ona powiedziała, że z kamieniem.
Sama orientacja nie jest zła.
No widzicie, bądźcie sobie tamtej innej orientacji.
Tylko moment, w którym się już praktykuje to z inną osobą, wiecie, te przeróżne czyny okazywania sobie miłości.
Ale pod żadnym pozorem tej obrzydliwej miłości nie pokazujcie na zewnątrz.
Osobom LGBT już dajmy nieco odetchnąć, natomiast samej Najce już nie. Chociaż szczerze to myślę, że my powinniśmy odetchnąć od Najki, aniżeli ona od nas. Pod koniec tego samego miesiąca Najka za cel obrało sobie mężczyzn, a raczej tych lamusów, którzy kiedyś podobno mieli być mężczyznami, a teraz są jakimiś tam, no kiedyś byli mężczyźni, teraz nie ma.
Jak zwykle skarżę się na kobiety, tak tym razem troszkę ponarzekamy na obecnych mężczyzn. Przez duże mężczyzn.
Przez duże mężczyzn. Nie mężczyzn przez duże M, tylko przez duże mężczyzn. Dobra, czepiam się, a wiem, ateista się czepia.
Ja widzę, co się dzieje w mediach. I teraz mogę jasno stwierdzić, że w mediach z mężczyzny robi się coraz większe kobiety. Czyli po prostu jest mężczyzna, wygląda jak mężczyzna, ale w środku jest taką niezłą kobietą.
Czekaj, czekaj, czekaj. Był homofob, był homofob. Widzę, że Najka coraz bardziej się rozkręca, ale szczerze, ona mówi coś i nieustannie jest przy swojej racji. Nieważne kto co o niej mówi, czy spada hejt na nią, czy spada jakieś niefajne słowa na nią, ona ciągle jest przy tym swoim zdaniu. I jedna rzecz, którą mógłbym powiedzieć, że cenię w Najce, to absolutnie k***a nic.
Żeby tutaj była jasność, ja jestem za tym, żeby mężczyzna wspierał kobiety, żeby po prostu, wiecie, szanował kobiety i tak dalej. Dobrze wiecie, o co mi chodzi. Natomiast
Pamiętajcie, moi drodzy, natomiast to synonim słowa ale.
ja jestem przeciwna temu, co się w mediach wyrabia. Wrażliwego, aż nadto wrażliwego, który umie malować paznokcie, umie malować twarz sobie, umie się przebierać za kobietę.
Pewnie, bo mężczyzna to powinien tylko pracować fizycznie, a kobieta powinna tylko pracować w domu. I że to jest teraz jakiś głupi trend, bo przecież nigdy kiedyś nie było jakichś tam lamusów takich. Malarze to też głupi trend teraz obecny jakiś taki. Pisarze to też teraz głupi. Kiedyś to każdy chodził w zbroi i lał lamusów. <laughs> Mi się wydaje, czy Najka leci na dresiarzy.
Pokazuje się w mediach, że mężczyzna, który nie płacze, to nie jest mężczyzna. To jak to w ogóle mężczyzna może nie płakać? Jak w ogóle mężczyzna może nie okazywać uczuć? Przecież mężczyzna ma mieć problemy w życiu, przecież mężczyzna też jest człowiekiem, też ma płakać, a jak jeszcze jakiś mężczyzna się rozklei na danym filmiku, to już w ogóle jest kosmos.
No właśnie kosmos. Mężczyzna może mieć problemy, być wrażliwy, płakać. W tej telewizji naprawdę wszystkich popierdol. Ja na przykład ostatnio wracając z męskiego treningu, na którym się bardzo męsko spociłem, ponieważ męsko dawałem innym ludziom po mordach, wzruszyłem się w samochodzie, ponieważ puściłem sobie tą melodię, którą teraz słyszycie. Jest to soundtrack z gry Robin Hood Legenda Sherwood i nostalgłem, tak? Przypomniałem sobie czasy dzieciństwa i się wzruszyłem, jakaś tam łezka się wokół zakręciła, więc lamus. Z jednej strony ten męski pot, męski trening, męskie bicie po mordzie, z drugiej strony łzy. No werdykt lamus.
Lamus. Każda łza niweluje męskość.
Jak ja spotykałam się w życiu z tyloma mężczyznami, tutaj nie mówię od razu, że z kimś byłam, po prostu się spotykałam, wiecie, poznawałam. I jak ja widziałam, że nie jeden mężczyzna nawet po 25 roku życia nie potrafi podjąć życiowej decyzji, gdzie on chce pracować, co on będzie studiował.
Jeśli nigdy nie spotkaliście się z 60-latką uwięzioną w ciele 20-latki, teraz macie okazję. Poza tym tak zupełnie bez żadnego śmieszkowania, straszna jest ta presja, jak ktoś ma 25 lat i całe społeczeństwo mówi, no powinieneś już mieć rodzinę, powinieneś już mieć mężczyznę, dziecko, pracę, studia pokończone, już powinieneś w ogóle pracować na etat, już szef powinien cię znać, już w ogóle na wakacje powinieneś polecieć za swoje pieniądze, kredyt mieć i auto w leasing i wszystko, bo tak przecież moja maciotka i syn i kurwa wujka. Zacznijmy od tego, że idziesz do podstawówki, później do gimnazjum, teraz już nie ma gimnazjum, ale później idziesz do liceum, musisz wybrać liceum, mając tam ileś naście lat, nie pamiętam dokładnie, 16, 17, 18 i te liceum rzutuje na studia, na które idziesz później. I te studia rzutują na magisterkę. Mając 25 lat, możesz nadal nie wiedzieć, co chcesz robić. Ja miałem 16 czy tam 17 lat i poszedłem do technikum hotelarskiego w Ciechanowie. Nie mam pojęcia dlaczego. Później poszedłem na licencjat z pedagogiki, specjalizacja logopedia i tylko dlatego, że był to jedyny kierunek w Ciechanowie, który nie miał matematyki. Dopiero na magisterkę poszedłem w pełni świadomie, bo wiedziałem, że chcę na to iść. Mając 16 tam 17 lat, ja chciałem grać w piłkę, chciałem jeść pizzę mrożoną z Biedronki familijną z kumplami i chciałem być youtuberem. Nic więcej. I bardzo chciałbym w tym momencie powiedzieć, skończ pierdolić już Najjjka, ale wiem, że ona nigdy nie skończy
Niektórzy mężczyźni nawet chodzą na studia i nie wiedzą, co robią, po prostu idą na studia, nie wiedzą, co chcą w przyszłości robić.
To nie jest przypadkiem tak, że ten problem dotyczy również kobiet?
Przyjdzie jakaś katastrofa i jeśli my nie będziemy mieli mężczyzn, którzy nie boją się walczyć za swoją ojczyznę, my jesteśmy, kochani, zgubieni.
Uch, wyczuwam, że będzie gadanie, że chłopakom to by się wojsko przydało.
Od kilkunastu dobrych lat nie ma tego obowiązkowego poboru do wojska. Mój tata tam był i mój tata mówi zawsze jedno, że teraz tego brakuje. Jak to mój tata mówi? Kiedyś jak był ten pobór do wojska, to tam uczono się prawdziwego życia. Uczono być mężczyznę mężczyzną.
O, a czy tata opowiadał ci również o falach i o tym, jak niektórzy nie wytrzymywali presji i teraz już z nami ich nie ma? Samowolkę sobie obejrzyj. Taki polski stary film. Tam to jest dopiero męstwo pokazane.
Jak to dziwnie brzmi, bo teraz w mediach przyjmuje się, że mężczyzna to ma być taki niby ziomek, niby laska, połączenie tak i wychodzi nie wiadomo co.
Jasna dupa, przecież ona nie może być taka głupia.
Ja wam powiem, ja sama boję się znaleźć kogoś odpowiedzialnego. Ja sama mam trudność, żeby znaleźć prawdziwego mężczyznę.
No to co jest z tobą nie tak, że w wieku 20 paru lat ty nie wiesz, co ze sobą zrobić? Ty jesteś w ogóle prawdziwą kobietą? Przecież teraz to już powinieneś wszystko wiedzieć. Powinieneś pracować, sprzątać, oczywiście pracować tylko w domu, a ty nic nie wiesz? To co z ciebie za kobieta? Czajcie, że ktoś może gadać takie głupoty na serio?
Ludzie mi mówią, dlaczego nie wychodzą związki ci w życiu to, siam, to, wam to. Wiecie dlaczego?
Wiemy.
Ja z drugiej strony się nie dziwię, jak ja teraz widzę, jak niektórzy ojcowie wychowują swoich synów, czyli No siema syn, co tam w szkole było i dosłownie i tyle, i to jest ich jedyny kontakt.
A wy jaki macie obecnie kontakt z tatą? Albo jaki kiedyś mieliście z nim kontakt? Bo jak ja miałem lat naście, to w ciągu dnia z tatą zamieniałem kilka słów, po czym zamykałem się w pokoju i grałem cały dzień. Czasy raczej tutaj nie mają żadnego znaczenia.
Kobiety przejmują rolę mężczyzn.
No to jak już czujesz się takim mężczyzną, to idź do wojska, niech cię zrobił mężczyzną i się odpier.
Żebyście mnie źle nie zrozumieli, tu nie chodzi o to, żeby mężczyzna nie miał w sobie uczuć, bo tu oczywiście ja jestem za tym, żeby mężczyzna przy mnie, przy swojej kobiecie okazywał uczucia.
To jest właśnie ta druga część filmu, w której Najjjka będzie sama sobie zaprzeczać.
Czemu mężczyźni teraz nie pokazują, jacy są twardzi? Dlaczego się tak przyjmuje, że mężczyzna musi być miękki jak jakaś fajka?
Jak jakaś Najjjka? Bo mogą, bo mają do tego pełne prawo, bo na szczęście świat nie wygląda tak, jak ty byś sobie tego życzyła, bo wtedy dopiero mielibyśmy
Przecież same niektóre kobiety robią ze swoich chłopaków takich bad boyów. Takich stricte, a że niby bądź mięczakiem, ale z drugiej strony to pokaż mi, pokaż mi, że jesteś zbyt twardy. Czyli przeklinaj przy mnie, czyli obrażaj swoich znajomych, obrażaj przy mnie swoje inne kobiety, swoje byłe, jakąś rodzinę, obrażaj przy mnie swoją mamę.
Co jest kur...
Kiedyś mężczyźni pytali o kobiety jeszcze na początku XIX wieku, czy może daną kobietę pocałować w dłoń.
Przecież to typowa lamuserska zagrywka. Czy mogę cię pocałować? Popłacz się jeszcze, frajerze.
Jeśli ty powiesz swojej dziewczynie, że nigdy przez ciebie nie pójdzie do spowiedzi, gościu, wygrałeś życie, wygrałeś wszystkie wojny, jakie mogłeś przejść.
Okej.
Gościu, jeśli nie sprawisz, żeby twoja dziewczyna przez ciebie płakała i jeśli doprowadzisz swoją dziewczynę do szczęścia i będziesz ją zbliżał do Boga, jesteś wygrany. Masz jeden wielki szacun u Najjjki.
No i widzisz, Najjjka, jednym zdaniem sprawiłaś, że teraz wszyscy mężczyźni będą doprowadzać swoje kobiety do łez. I to tylko dlatego, żeby nie mieli u ciebie szacunku. Na zakończenie nieświadoma Najjjka nagrała film o sobie.
Coraz więcej w świecie zauważa się właśnie takich fajnokatolików. I teraz, żeby wiedzieć, kto to jest fajnokatolik. Słuchajcie, to jest osoba, która dopasowuje sobie przykazania, czy to do swojego życia, czy to do życia innych, czy to do danej sytuacji w kraju.
W sumie to może od tego filmu powinniśmy zacząć, żeby Najjjka sama się nam przedstawiła.
To są osoby, które w pewien sposób wspierają aborcję, które wspierają in vitro, które wspierają kolorowość, a jeśli nie, to na nią pozwalają. To są osoby, które zachwalają na przykład właśnie takie przyjmowanie ciała Pana Jezusa, czyli komunii, na rękę. To są osoby, które nagle wszystko i na wszystko mają usprawiedliwienie.
Okej, czyli są to również osoby, które nie chcą udzielać pomocy, wyszydzają inne osoby, unoszą się pychą i nie okazują miłości. Okej, kontynuujmy.
Oni na to patrzą w ten sposób, że kiedyś nie było tak wielkiej nieczystości, więc teraz w sumie taka nieczystość może być, bo przecież zbyt dużo ludzi wtedy by to robiło. Natomiast sam grzech nieczystości nie zmienia się W żadnym stopniu i każdy grzech nieczystości jest ciężkim grzechem.
Pamiętacie, jak gdzieś na początku tego filmu powiedziałem wam, że dla Najjjki najważniejsze jest utrzymanie dziewictwa, a jechanie po innych to w ogóle żaden grzech?
Można robić po prostu wszystko. Tak samo z in vitro. Oni to tłumaczą w ten sposób, że przecież medycyna się rozwija, to przecież powinniśmy korzystać z tej medycyny.
Masz inną orientację? Grzech. Nie możesz zajść w ciąży i próbujesz innych sposobów? Grzech. Zaszłaś w niechcianą ciążę, albo może być ona zagrożona i chcesz ją usunąć? Grzech. Nie idźmy z duchem czasu, nie używajmy żadnej technologii, żadnych nowinek, a jeśli coś ci się stanie, to nie idź do lekarza. Pomódl się, Bóg cię na pewno uleczy. Czy to, co właśnie powiedziałem, to przegięcie? To parafraza słów Najjjki, która powiedziała, że mając depresję, powinniśmy się dużo modlić, a wtedy depresja sama odpuści.
Fajno katolicy często obrazują Pana Boga jako kogoś tak bardzo miłosiernego, kto wszystko wybaczy, wszystko zniesie.
Na bank nienawidzi papieża Franciszka.
Oni często dopasowują właśnie sobie jakieś przykazanie do swojego życia. Jeśli sami uznają, że na przykład według ich sumienia, nie wiem, załóżmy współżycie przedmałżeńskie,
Pierwszy z brzegu, o którym Najjjka nigdy nie wspominała.
tak sam moment, w którym właśnie fajno katolicy przedstawiają właśnie współżycie przedmałżeńskie.
Na przykład.
To takie niszczenie Kościoła od środka, bo jeśli w Kościele już teraz dzieje się moment, w którym niektórzy księża nawet pochwalają nieczystość przedmałżeńską,
Taki tam zupełnie przypadkowy przykład.
to jest właśnie też grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Jeśli z czegoś złego zrobimy coś dobre, czyli załóżmy, jeśli właśnie tutaj pierwszy lepszy przykład, jeśli z współżycia przedmałżeńskiego mamy ustanowione 10 przykazań, mamy się nimi kierować.
Przykładzik.
Jeśli w 10 przykazaniach jest wprost napisane, że właśnie kolorowość, czy to właśnie współżycie przedmałżeńskie,
Można by włączyć każdy film Najjjki, otworzyć Biblię i odpowiadać jej dosłownie na wszystko. Można by również włączyć każdy jej film i reagować dosłownie w ten sam sposób, ponieważ nawet jak mówi na różne tematy, to i tak przynajmniej raz powie o dziewictwie, przynajmniej raz powie o lamusach i przynajmniej raz powie o kolorowości. Ona się nie zmieni, nie mamy nawet na co liczyć i niestety muszę wam to powiedzieć, nie jest to również żaden projekt, mimo że bardzo byśmy tego chcieli. Jedna rzecz mnie jednak w tym wszystkim przeraża. Najjjka ma wspierających na kanale. I nie mówię o tym, ponieważ jej zazdroszczę. Najjjka ma wspierających, którzy zgadzają się z nią, popierają ją i dopisują kolejne rzeczy, które lajkowane są jeszcze przez kolejne osoby. Na tym świecie żyją osoby, które zgadzają się z Najjjką. I to jest najbardziej przerażające. Dziękuję wszystkim osobom wspierającym, które ten film zobaczyły wcześniej. Mam nadzieję, że powrót do komentarzy, taki dłuższy komentarz, odcinek się wam spodobał. Napiszcie w komentarzu, co myślicie. Tu macie Instagrama, tu macie Twittera, tu macie Select Shop. Pamiętajcie, co złego to nie ja. Trzymajcie, cześć i bye. Mężczyzna z tatuażem motyla, który słucha Harry'ego Mężczyzna z tatuażem... Mężczyzna z tatuażem motyla, który słucha Harry'ego Stylesa. To bardziej mężczyzna niż mężczyzna. Tfu na lamusa.